W Looku na kulturę makulaturowe plecionki Magdy Godawy-Jabłko, Festiwal Kozzi-Dymny-Himilsbach, Fabryka Pasji i wystawy rysunku i malarstwa Jolanty Zdrzalik, Portret o wielu twarzach i Adieu Art Muskau Projekt sezon trzeci. Na program zaprasza Regionalne Centrum Animacji Kultury w Zielonej Górze. Muzeum Ziemi Lubuskiej zaprasza na wystawę malarstwa i rysunku zmarłej w 2004 roku zielonogórskiej artystki Jolanty Zdrzalik. Wystawa czynna do 11 września. Również w Muzeum Ziemi Lubuskiej, Galerii Nowy Wiek trwa wystawa Adieu. ASP w Warszawie kończy tym samym trzyletni program badawczo-artystyczny Muskau Art Project w poszukiwaniu tożsamości miejsca. Warsztaty plenerowe obejmowały dwa przygraniczne miasta, Bad Muskau i Łęknicę. Na wystawie poplenerowej spotykamy się z księciem von Pukle-Muskau i Juliuszem Słowackim. Od ponad roku w Zielonej Górze na Wyspiańskiego działa Fabryka Pasji.
Fabryka Pasji jest FabLabem, czyli mówiąc po polsku laboratorium fabrykacji. Jesteśmy wyposażeni w sprzęty, pracownie, które pozwalają tworzyć nowe urządzenia, prototypy, a także odnawiać jakieś stare sprzęty i w zasadzie wokół tego działamy. Wcześniej z żoną mieliśmy dwa swoje warsztaty w domu, w jednym pokoju. Był mój warsztat taki typowo majsterkujący, żona się zajmowała rękodziełem i w rogu jeszcze stało łóżko, na którym spaliśmy. I pewnego dnia powiedzieliśmy dość, tak mieszkać nie można i postanowiliśmy otworzyć jedną dużą pracownię.
Taka duża pracownia ma jeszcze te plusy, że wiadomo, że w gronie się dużo raźniej pracuje, bo nawet jeżeli ja czegoś nie potrafię zrobić, zawsze mam dookoła siebie grono osób, które to potrafią zrobić, można się ich poradzić. A w sumie bodźcem do otworzenia fabryki był webinar udostępniony przez chłopaków z FabLabu z Łodzi, którzy właśnie wyłożyli tak od A do Z, jak takie coś założyć, takie miejsce. I to był dla nas taki bodziec, dobra, robimy to, ruszamy. I w sumie w ciągu chyba tygodnia udało nam się zarejestrować fundację, znaleźć lokal i ruszyć z remontem. Teraz znajdujemy się w pracowni, to jest taka nasza pracownia ZPT. Jest to kącik naszego sponsora marki Topex, dla którego kręcimy filmy na YouTubie. Są to takie filmy z majsterkowania, typowe zrób to sam. I z tego też w większej części utrzymujemy całą naszą fabrykę. W drugiej części tego pomieszczenia mamy kącik druku 3D, na którym można tworzyć na przykład takie rzeczy jak ta przekładnia planetarna. To jest model prawdziwej przekładni, jaki można znaleźć na przykład w każdej wkrętarce. W kolejnej części tego pomieszczenia mamy salkę konferencyjną, w której na przykład w tej chwili przygotowujemy się do warsztatów krawieckich. Teraz znajdujemy się w stolarni. Jest to pierwsza pracownia, którą urządzaliśmy w czasie remontu całej fabryki. Tutaj akurat za nami widać maszyny dla dużych chłopców. Natomiast z tej strony pomieszczenia są maszyny do bardziej precyzyjnych, drobniejszych prac. Za nami jeszcze widać w pomieszczeniu takim małym ślusarnię, do której możemy teraz pójść. To jest nasza mała ślusarnia, w której mamy m.in. tokarkę do metalu, z której można w każdej chwili korzystać, coś sobie wytoczyć, przetoczyć, nawiercić. Obecnie znajdujemy się w studiu fotograficznym, w takim w pełni wyposażonym studiu, w którym mamy różne lampy błyskowe, najróżniejsze modyfikatory światła, kilka różnych teł do wyboru. Jest duże pole do popisu zarówno dla profesjonalnych, jak i amatorskich fotografów. Tutaj za plecami widzimy serwis rowerowy, do którego można zarówno przyjść ze swoim rowerem i samemu spróbować go naprawić. Są wszystkie narzędzia potrzebne do dyspozycji, a jeżeli ktoś się nie czuje na siłach, można rower oddać koledze, który też to z chęcią zrobi. Każda jedna osoba może przyjść, oczywiście osoby niepełnoletnie albo za zgodą rodziców, albo z opiekunem, a tak to żadnych więcej ograniczeń nie mamy. Jedynym takim warunkiem, jakim trzeba spełnić, jest zapłacenie tak zwanej wejściówki naszej. Z tego się utrzymujemy, z tego opłacamy czynsz, inwestujemy w nowe sprzęty. I to jest na przykład 20 zł za cały dzień pracy lub przy wykupieniu wejściówki na cały miesiąc to wtedy schodzi do 6,50 za jeden dzień.
W czerwcu Galeria ProArte prezentowała malarstwo Liwii Liteckiej i Cezarego Bednarczyka. Artyści, którzy studiowali na Wydziale Artystycznym UZ-u w pracowni profesora Stanisława R. Kortyki, pokazywali totalnie odmienne widzenie portretu, realistyczne i abstrakcyjne.
Magda Godawa-Jabłko, malarka z wykształcenia, maluje, ale częściej swoje obrazy tworzy z materiału, starych ubrań i tkanin, a z ich skrawków szyje patchworkowe torby. Jeszcze w trakcie studiów przypadkowo trafiła na rzeczy wykonane z papieru metodą plecionkarską. I tak narodziła się jej wielka pasja.
Nie chcę źle wróżyć, jakby jest tendencja zniżkowa na zapotrzebowanie rzeczy takich recyklingowych, ręcznie robionych. Mimo że ludzie to faktycznie doceniają i są świadomi, tacy klienci, co kupują rzecz ręcznie wykonaną, ile potrzeba na to pracy, serca, doświadczenia i tak dalej, to faktycznie ludzie sami chcą się czegoś nauczyć i nawet takie techniki jak haft, gdzie wydawałoby się, że to jest masa nauki, ludzie podejmują te wyzwanie i idą na cykl warsztatów, w których się mogą to nauczyć, bo jakby mojego wyplatania nauczą się w 4 godziny. I już mogą tworzyć rzeczy w domu, szkoląc swój własny warsztat, ale widzę, że ludzie coraz więcej podejmują takich wyzwań samokształcących, więc oglądając nawet rzeczy na jarmarkach, jak mam kontakt z klientami, oni już pytają, a jak to jest wykonane, a z czego? No i wtedy się dzielę, jakby proponuję warsztaty, że mogą się i u mnie nauczyć i gdzieś na wyjazdowych. Więc staram się nadążyć i skoro jakby na to jest zapotrzebowanie i są chętni, to wtedy bardziej warsztatowo. Kiedyś faktycznie więcej siedziałam sama w pracowni i wyplatałam non-stop, bo takie było zapotrzebowanie na takie rzeczy. Zbieram wszystko, wszystko widzę we wszystkim potencjał, że coś się z tym da zrobić, przetworzyć, wykorzystać. To jest taki chomik ADHD twórcze, że aż mąż czasem nie wytrzymuje. No ale taką mam naturę i to ciężko powiedzieć, skąd to się bierze. Ja już chyba wszystko wyplotłam. Siedzimy na kanapie, którą zaczęłam. Robiłam już krzesła, pufy, to od mebli, a podstawową rzecz jest zawsze wyjściową na początek koszyk. Koszyki różnych kształtów, różnego przeznaczenia. Robię biżuterię, bransoletki, kolczyki, no wszystko. Torebki, lampy, duże, małe, stojące, wiszące. Tak, te wszystkie wyroby papierowe ja lakieruję lakierem bezbarwnym, który jest przeznaczony również do zabawek dziecięcych, więc on jest nieszkodliwy zupełnie.
Ale dzięki temu te wyroby są trwałe. Jeśli nam się lekko zamoczą, czyli na przykład torebki, bransoletki są wodoodporne. Jeśli nam się zakurzą, możemy je przetrzeć ścierką. Jeśli nam się znudzą, możemy je pomalować farbą. No myślę, że jestem teraz taka bardzo recyklingowa i mimo, że korzystamy z wielu takich dostępnych w sklepach dla plastyków rzeczy, to zazwyczaj bazą do tych rzeczy są już coś nieprzydatnego, co staramy się kolejny raz wykorzystać. Jakieś pudełka, jakieś coś, co nadajemy kolejne życie.
Wydaje mi się, że nie mam tak ulubionego, ponieważ jest dużo dobrych polskich aktorów, którzy dobrze grają, więc nie mogę niestety wybrać spośród tych wszystkich.
Janda, myślę, że to jest pani mniej więcej w moim wieku. Zagrała w wielu filmach. Myślę, że bardzo dobrze gra, zna bardzo dobrze swój zawód. Teraz prowadzi, wiem, że chyba jakieś dwa nawet teatry. Lubię ją, po prostu ją lubię.
Bogusław Linda przypada do gustu jako dobry aktor. Świetnie się wczuwa w klimat, który gra w rolę.
Moim ulubionym aktorem polskim jest Wojciech Pokora. Najbardziej cenię go za kreację Marysi w filmie Poszukiwany, Poszukiwana. To jest klasa, klasyka i to wszystko, co mam do powiedzenia.
Borys Szyc.
Dlaczego?
Za osobowość.
Zamachowski był dobry. Olbrychskiego lubiłam, jak był młody, teraz nie. <laughs> Także naprawdę trudno mi powiedzieć, że akurat ten aktor przez całe swoje życie twórcze był dobry.
Wydaje mi się taki właśnie zabawny, czasem jeśli jest poważny. No i wydaje mi się właśnie, że jeśli chodzi o polskich aktorów, których tak trochę rzadko oglądam, to Maciej Stuhr byłby najlepszy.
Dębska, Dymna, Sienkiewicz, Szczepkowska, Trybała, Zajączkowska, Barciś, Dzięciel, Koterski. Zielonogórski Festiwal Filmu i Teatru Kozzi-Dymny-Himilsbach startuje 6 lipca. O festiwalu mówi jego dyrektor Andrzej Buk.
Ekipa, która przygotowuje tegoroczną edycję Festiwalu Filmu i Teatru Kozzi-Dymny-Himilsbach, po raz piąty właściwie robi festiwal. Początkowo realizowaliśmy go w Kargowej, a teraz po raz drugi w Zielonej Górze i nie tylko, ale przede wszystkim w Zielonej Górze. Założenia naszego festiwalu są od początku niezmienne, a wynikają po pierwsze z inspiracja w ogóle robienia tego wydarzenia w tej grupie wiąże się z Maciejem Kozłowskim, aktorem filmowym i teatralnym, który, jak część ludzi zapewne wie, urodził się w Kargowej i stąd pierwsze to było takie zaproszenie tamtejszego ówczesnego burmistrza, żeby robić festiwal, który będzie nosił imię Macieja Kozłowskiego. Myśmy się podjęli tego zadania i stąd też twórczość Macieja Kozłowskiego, czyli fakt, że on był Przede wszystkim znanym, ale aktorem drugiego planu. To powoduje, że my się tym zajmujemy, czyli jednym z nurtów festiwalu, jedną zresztą z nagród, bo przyznajemy nagrody za najlepszą rolę drugoplanową, jest klaps tak zwany i jest właśnie nagroda dla aktora drugiego planu. Zajmujemy się Maciek grał przede wszystkim w filmach najnowszych, współczesnych, o określonej tematyce, czyli pokazujący przemiany lat 90. w Polsce. Stąd też my też zajmujemy się polskim kinem fabularnym współczesnym, czyli to jest drugi nurt jakiś festiwalu. Trzecia rzecz to od początku współpracujemy z Cottbus Film Festival, czyli takim drugim co do wielkości festiwalem w Niemczech i nie, zresztą nie tylko, bo już teatr i tak dalej, ale to powoduje też i sam fakt, że jesteśmy przy granicy, więc kolejnym nurtem to jest kino niemieckie, czyli jakby chodzi o konfrontację współczesnego kina niemieckiego i kina współczesnego polskiego. To jest taki element. Poza tym no, w tym roku takim elementem, który też pokazuje może nie najnowsze, ale w ogóle dorobek kina europejskiego, to jest taki cykl. Poprosiłem kulturoznawcę, księdza profesora Andrzeja Dragułę o, no, nazwane to zostało przeze mnie może niezbyt szczęśliwie rekolekcje filmowe, bo część osób kojarzy ten cykl, no, że to będzie jakaś odnowa kościelna, a to nie o to chodzi. Po prostu to są filmy istotne dla europejskiej filmografii, ale filmy, których o coś chodzi, które prowokują do jakiejś rozmowy.
Wszystkich zainteresowanych internetowymi warsztatami ceramiki zachęcamy do odwiedzenia strony lubuskiekultura.pl, gdzie pod koniec lipca pojawi się e-learning.